Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Infiniti QX70 z 2014 roku. Tutaj auto z silnikiem o pojemności 3,7 litra i mocy 320 koni. Została tutaj zamontowana instalacja KME Nevo. I tak, tu pod pokrywką mamy komputer do instalacji gazowej. To jest do niego podłączenie. Tu mamy filtr fazy ciekłej. Reduktor jest tam na samym dole, nie wiem czy będzie widoczny, bo też jest czarny. Jest to reduktor KME Extreme. I tu powyżej mamy jeden z filtrów fazy lotnej i tutaj drugi filtr fazy lotnej. I oczywiście zostały nam wtryskiwacze. Tutaj mamy pojedyncze wtryskiwacze Hana. Tutaj w głębi widzimy po 3 sztuki z każdej strony. Może tu będzie lepiej widać. No niespecjalnie. Więc tak, spalanie benzyny w takim aucie jest to około 15 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 17 litrów, czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 350 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 690 zł, na LPG już tylko 340. Przełącznik w aucie mamy zamontowany na tunelu środkowym, tutaj za fotelem. Wlew gazu mamy pod klapką. Jak widzimy, jest to pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania żadnych końcówek. Zbiornik w aucie mamy oczywiście w miejsce koła zapasowego. Tutaj jest koło dojazdowe. Więc został zamontowany tutaj zbiornik 58-litrowy, co daje nam około 46 litrów gazu i zasięg blisko 270 km. Jest to niestety kompromis między funkcjonalnością bagażnika, bo jak widzimy nawet przy tym zbiorniku płyta podłogi jest lekko uniesiona. Cena zestawu czy instalacji KME Nevo w tym konkretnym aucie jest to koszt 4000 zł i zwrot następuje po około 11 400 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.